Ryjek jest przyjacielem Muminka, a później adoptowanym bratem. Jest jedną z niewielu postaci z serii Muminków, która szczerze interesuje się pieniędzmi i zawsze szuka innego sposobu na szybkie wzbogacenie się. Ta cecha jest często przedstawiana jako kontrast z Włóczykijem, który nie dba zbytnio o rzeczy doczesne, a ich dwie różne filozofie czasami się ścierają. Chociaż Włóczykij jest zazwyczaj przedstawiany jako mądrzejszy z nich. Fizycznie przypomina nieco kangura. Nie jest muminkiem, ale mieszka w domu muminków, podobnie jak mała Mi. Chociaż jest chętny do przyłączania się do wszystkiego, co zamierzają zrobić muminki, jego nieśmiałość oznacza, że nie zrobi nic niebezpiecznego. Jest bardzo dobroduszny, lecz czasami trochę tchórzliwy. Kocha wszystkie wartościowe rzeczy i jest podekscytowany, gdy tylko je napotka. Szczególnie fascynują go błyszczące przedmioty. Ma wiele planów na wzbogacenie się, mimo że zazwyczaj jemu się to nie udaje. Posiadanie rzeczy jest jednak dla niego bardzo ważne. Wielu mieszkańców Doliny Muminków nie mogłoby żyć bez morza. Ale on boi się wody i nawet nie odważa się wejść na molo. Uwielbia badać nowe rzeczy z innymi, ale szybko się męczy i zawsze jako pierwszy w grupie odchodzi. Jest bardzo leniwy i łatwo się nudzi. Ma też słomiany zapał. Nie trzyma się swoich postanowień bardzo długo. To przypadek sprowadził Ryjka do domu Muminków. Rodzice stracili go, gdy był mały, a Muminki znaleźli go, gdy szukali Muminka, kiedy zaginął. Zabrali wtedy Ryjka, aby z nimi zamieszkał. Szczególnie we wcześniejszych książkach Ryjek wydaje się być młodszy niż inne główne postacie, a wiele z jego negatywnych cech można uznać za bezmyślne dziecko. Jest bardzo samolubny, chciwy i szybko zrzuca całą odpowiedzialność na innych ludzi. Ale nie jest złośliwy. Łatwo też się boi lub denerwuje i niezbyt lubi podejmować ryzyko, chociaż często przezwycięża swoje obawy, jeśli istnieje szansa na skarb lub bogactwo. To jedna z pierwszych postaci wprowadzonych do serii. W rzeczywistości jest pierwszą osobą, którą Muminki i mamuśka Muminków spotykają podczas swojej podróży, w Muminkach i Wielkim Potopie. Chociaż nie otrzymał jeszcze prawdziwego imienia, jest określony w całej historii po prostu jako małe stworzenie. W następnej książce otrzymuje własne imię i dalej odgrywa główną rolę, zarówno w tej książce, jak i w kolejnej. Wydaje się, że Tove Jansson nie była pewna, jak nazwać Ryjka, kiedy po raz pierwszy go stworzyła, ponieważ w pierwszej książce nazywa się go małym stworzeniem. W Komecie w Krainie Muminków nosi już imię Sniff, ale w komiksowej adaptacji tej historii, napisanej w tym samym roku, nazywa się go Rådjuret, co jest szwedzką nazwą Muddler. Jednak Jansson ostatecznie zdecydowała się na Sniff, czyli na polskie Ryjek. O jakiej postaci z Muminków chciałbyś kolejny odcinek? Daj znać w komentarzu. A jeżeli dotarłeś do końca odcinka, to zostaw komentarz o treści Ryjek.
It's not for me to say.